W całym województwie lubelskim od kilku dni trwa Lubelski Festiwal Nauki. Cykl wydarzeń promujących naukę, zdobywanie wiedzy i nowych umiejętności oraz poznawanie ciekawych zjawisk. W tegorocznej edycji nie mogło zabraknąć udziału Puław. W środę w Puławskim Parku Naukowo-Technologicznym zaproszenie na wykłady i zajęcia praktyczne dotyczące sinologii, dziedziny wiedzy skupiającej się na Chinach, przyjęły szkoły średnie. Uczniowie mogli zapoznać się m.in. z chińskimi szachami, a także poznać perspektywy związane z tym azjatyckim krajem.
Głównym celem festiwalu jest upowszechnienie nauki poprzez pokazanie, że nauka nie jest tak niedostępną i niezrozumiałą częścią rzeczywistości, jak mogłoby się to wydawać. Głównym organizatorem tegorocznej edycji festiwalu, którego hasło brzmi Nauka bez granic, jest Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Puławski Park Naukowo-Technologiczny wraz ze sponsorem generalnym, Grupą Azoty Zakłady Azotowe Puławy S.A. zaprosili młodzież puławskich szkół do udziału w puławskiej edycji festiwalu. Warsztaty dla młodzieży prowadzone są przez naukowców z Centrum Polsko-Chińskiego przy Katolickim Uniwersytecie Lubelskim.
Dzisiaj ja ze swojej strony zaprezentuję wykład o chińskich szachach Xiangqi, a dwie z moich studentek w sali obok zrobią krótką lekcję języka chińskiego dla młodzieży. To jest odmiana szachów nieco podobna do warcab, natomiast zasady są bardzo podobne do naszych szachów, nazwijmy to międzynarodowych. I właściwie istnieje spór, które szachy powstały wcześniej, czy te nasze, nazwijmy to zachodnie, czy te chińskie. I dzisiaj też będę o tym mówić, ponieważ źródła historyczne są dość rozbieżne w tym temacie.
Oprócz zasad chińskich szachów młodzież poznała także m.in. podstawowe zasady nawiązywania i podtrzymywania relacji z Chińczykami, lokalny savoir-vivre czy zasady negocjacji w Chinach.
Sukces nie pojawia się znikąd.
Ertens, sponsor medalistki Mistrzostw Świata Moniki Hojnisz-Staręgi.
Moja droga, mój sukces.